Witajcie kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Lego. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep Galileo, dobrze się składa, który jest partnerem kanału. A set ten, który Wam dzisiaj pokażę, oraz masę innych możecie znaleźć właśnie w tym sklepie, który znajduje się w outlecie Ptak w Rzgowie, niedaleko Łodzi. Jeżeli będziecie odwiedzać to miejsce, zachęcam do odwiedzenia sklepu, jest naprawdę rewelacyjny. Dobra, przejdźmy do zestawu, a dzisiaj mam przygotowany dla Was kolejną odsłonę marvelowskich setów. Mieliśmy Infinity Saga, mieliśmy naprawdę fajne sety, które były w tej serii. Lego nie przestaje z Marvelem i atakuje nas kolejnymi zestawami. Na dzisiaj mam zestaw przygotowany, bazowany na serialu What If, Marvel What If. Jest to sakariański Iron Man Tony'ego Starka. Był Iron Monger na kanale całkiem niedawno. Wrzucę Wam tu link, jeżeli chcecie zobaczyć recenzję. Jestem ciekaw, czy wielkościowo jest podobnie. Zobaczymy to niedługo. Mega figurka Tony'ego Starka, chociażby dla tego figa warto kupić ten set, jak dla mnie turbo. No i dzieje się tutaj coś jeszcze, ale to pokażę Wam za chwilę. Także zostańcie ze mną i zapraszam na recenzję. Tak się prezentuje pudełko zestawu o numerze 76194, czyli sakariański Iron Man Tony'ego Starka. Jestem ciekawy, jak on będzie się prezentował naprzeciwko Iron Mongera. I co? Mamy trzy figi. Tutaj Iron Man, rewelacja, ale jest jeszcze coś, co może Was zainteresować, mianowicie możemy sobie tutaj zrobić z tego mecha taką oto wyścigówkę, która tak trochę przypomina mi jakiś zestaw z Ninjago. Dobra, otwieramy plomby, bo tu nie ma na co czekać. Jedna, druga. Ostatnio się dość dobrze wprawiam w to szybkie otwieranie. Pudełko również całe. Wszystko, wszystko. Dobra, co my tu mamy? Jest instrukcja, mamy jedną instrukcję. Jest też arkusz naklejek, kolorowe naklejki. No ten set tak bardzo ninjagowy jest według mnie, co mnie nie cieszy, no ale zobaczymy. Trzy worki i prezentuje się to właśnie w ten sposób. I cóż, no lecimy z tematem. Widzimy się za chwilę. Dobra, zestaw jest złożony. Pokażę Wam tego mecha. Pokażę Wam również porównanie tego mecha z Iron Mongerem, ponieważ wydaje mi się, że jest to istotne. Ale zacznijmy sobie od figurek, bo tutaj jest naprawdę fajnie. Zaczniemy sobie może od Valkyrie, która jest naprawdę przefajnym figiem. Ma tutaj miecz oraz, nie wiem, czy to jest klepsydra, nie wiem, co to jest, nie pamiętam, czy to jest, nie, róg, w który dmie. Trochę powinien być inny chyba, ale Świetny nadruk, a tutaj ma też tą taką pelerynkę z jednej strony, ten, nie wiem jak to się nazywa, świetna fryzurka, jeden wyraz twarzy, no i sama główka wygląda też przekozacko według mnie, naprawdę bardzo dobra figurka. A drugą figurką jest The Watcher, czyli znana z komiksów rasa kosmitów, która po prostu występowała w wielu komiksach. Nic za bardzo więcej nie wiem na ten temat. Też bardzo ładny nadruk. A tutaj nie ma zadrukowanych nóżek, ma podwójną taką pelerynkę. Jedna część to jest pelerynka, druga ten kołnierz taki. Bardzo fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o nadruk na główce, też bardzo fajny fig. I co ma jeszcze tutaj odsłonięty jeden rękawek, czyli też ciekawe rozwiązanie. Z tyłu też mamy jakby kontynuację tego nadruku. Tak prezentuje się The Watcher. I najlepsza figurka, oczywiście figurka, dla której <laughs> warto sięgnąć po ten zestaw, chociaż Valkyria również, a jest ten Tony Stark w takiej wersji rock'n'rollowej w koszulce. Tutaj nie wiem, co jest napisane, nie mogę tego odczytać, ale ma tutaj nadruk hełmu z Lego, doskonale znanego z figurek. A z tyłu delikatny nadruk, taka kontynuacja tej bluzy, koszulki. A dwa wyrazy twarzy akurat tutaj. Mamy jeszcze oczywiście główkę. Tak trochę dziwnie to zrobili, bo to nie jest wersja z Iron Manem, tylko to jest po prostu Tony Stark. Trochę mu tutaj Jarvis wystaje zza włosków, jak się przypatrzymy dobrze, chociaż tak jest ok, dobrze przykrywają te włosy. Rewelacyjna figurka, bardzo mi się podoba. A szare spodnie, nie ma żadnego nadruku, ale tutaj robi to robotę wszystko, dlatego bardzo fajny fig. Dobra, przejdźmy do samego setu. Mamy sakariańskiego mecha Ironmana Tony'ego Starka. Prezentuje się on w ten sposób. Kolorowy, taki ninjagowy według mnie. I tak, możemy sobie poruszać jego kończynami, to jest oczywiste, inaczej być nie mogło. Możemy sobie stopami poruszać, ustawiać go. Jeżeli chodzi o jego stabilność, no to tutaj jest, zależy w jakim kierunku, bo jeżeli go chcemy troszeczkę do tyłu, no to on już będzie leciał. Jeżeli jest prosto w pionie, działa wszystko, no ale jeżeli go też nachylimy do przodu, no to tak jak widzicie tutaj on daje radę. No i tutaj już by leciał, ale możemy sobie jakoś go ustawiać. Mamy ruchome kończyny, znaczy kończyny, mamy ruchome górne kończyny. O, i tutaj już mi się już odczepiło. Jest trochę naklejek, chociaż te naklejki Całkiem fajnie nadają ton temu zestawowi. Też taka jest niejednolitość, jeżeli chodzi o kolorystykę, bo tutaj z jednej strony mamy taki jasny zielony, taki morski kolor z pomarańczowym, tutaj czerwony, więc w to wszystko wmieszany jest szary kolor. Ten zestaw jest dość kolorowy. Mamy tutaj otwieraną głowę. Możemy dostać się do środka w ten sposób. Odchylamy sobie jego korpus i możemy tutaj wstawić sobie figurkę Tony'ego, która bardzo fajnie się tutaj mieści. Musimy tylko ustawić sobie wszystko tak jak trzeba. Zamykamy i tak prezentuje się Tony Stark w tym mechu. O, właśnie prezentuje się w ten sposób. Wyciągamy Tony'ego. Mamy tutaj nadruk z panelem sterującym. Tutaj możemy sobie to odchylać. Mamy te skrzydełka. No, dzieje się tutaj trochę. Możemy to sobie ustawiać na całkiem wiele sposobów. Do tego ręce ruchome, palce też, czteropalczasty tutaj jest ten mech. I co, trochę mam problem z tą głową, ponieważ ona jest tak lata w jedną i w drugą stronę. Jeżeli sobie to otworzymy, nie jest to takie stabilne. Trzeba to za każdym razem ustawiać, uważać, żeby się to nie wyczepiło. Tutaj jest, pokażę Wam to z tyłu, na takim zwykłym zaczepie. Do tego mamy tutaj z tyłu takie skrzydło. Od razu pokażę Wam, jak to się prezentuje z drugiej strony. Tutaj naklejki. Jedynym nadrukowanym elementem jest tutaj ten element na głowie, czyli twarz tego Ironmana, bardziej Hulkbustera. No cóż, co więcej. Oprócz tego, że ten zestaw jest mechem, możemy go przeistoczyć w wyścigówkę, którą zaraz Wam pokażę, ale dla porównania tutaj ustawimy sobie tego sakariańskiego Ironmana. Pokażę Wam, jak on prezentuje się na tle Ironmongera. Ironmonger tutaj jest ustawiony tak w pozycji bojowej i tak to się prezentuje. No jest, jeżeli wyprostuję sobie tego Ironmongera i go postawię, cały czas mi leci, no to jest o głowę wyższy od tego sakariańskiego Ironmana. Wydaje mi się, że konstrukcyjnie też jest dużo lepiej to wygląda, chociaż nie mogę powiedzieć, jakoś tragedii tutaj w tym sakariańskim mechu nie ma, no ale tak możecie zobaczyć, jak to się prezentuje na tle Ironmongera. Jeżeli byście mieli dylemat, czy kupować jeden, drugi bądź oba, no to możecie sobie to zobaczyć, jak to wygląda. Kolorystycznie oczywiście tutaj szarość z prawej strony, dużo kolorów z lewej strony. Podejrzewam, że fani Ninjago tutaj też znajdą coś dla siebie. Dobra, odstawiamy Ironmongera na bok, a ja zaraz Wam przeistoczę tą maszynę wyścigówkę.
I tak prezentuje się po delikatnym przemontowaniu sakariański Iron Man Tonego Starka, czyli wyścigówka w stylu Ninjago. Nie wiem, co autor miał na myśli, montując ten zestaw i robiąc taką przebudowę, możliwość takiego przebudowania. Z tego, co nam zostało, mamy nogi oraz dłonie. Reszta została delikatnie przemontowana i mamy taki jeżdżący pojazd. Ja tego nie kupuję, to mi się nie podoba i za bardzo nie widzę sensu. To jest moje zdanie, no po prostu nie podoba mi się to. Fajnie, że jest możliwość przebudowy, można zrobić z jednego zestawu dwa różne, to jest na plus oczywiście, ale po prostu sam pojazd no, nie urywa i to po prostu <laughs> jakoś tak no, nie wygląda też tak. Jeździ, chociaż jest jeden problem, mianowicie gdy naciśniemy sobie z tyłu, chociaż tu teraz się trzyma, ale był problem z jeżdżeniem wcześniej, jak sobie to zaraz złożyłem, no tak to się prezentuje z boku. Możecie zobaczyć dół, tutaj wszystko jest na pinach odpinane, dość łatwo, minutka, półtorej i mamy taki z mecha zrobiony pojazd. Jest panel sterujący, tutaj stawiamy sobie Tonego Starka i on steruje tymże pojazdem. A z tyłu prezentuje się to tak, tutaj mamy jakiś potencjalnie odrzut bądź część, element silnika. Nie wiem, czy to będzie miało miejsce w serialu, w który What If Marvela, czy taka opcja będzie, jeżeli pojawi się w ogóle ten sakariański Iron Man, a zakładam, że się pojawi. No i tak to po prostu wygląda. Jak dla mnie słabe, nie podoba mi się i wybierając jeden z dwóch zestawów zdecydowanie wybrałbym sobie Iron Mongera. No ale tutaj te figurki też robią robotę, dlatego wiem, że wielu z Was, tak samo jak i ja, będzie chciało ten zestaw mieć ze względu na te trzy figi. Konstrukcja nie będzie istotna, powiedzmy sobie to szczerze. Właśnie zgubiłem klocka, ale zaraz go sobie ogarnę. Dobra, tyle ode mnie na dziś. My widzimy się wkrótce. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Dajcie znać oczywiście, co Wy myślicie na temat tego oto pojazdu. Znać, co Wy myślicie na temat tego Ironmana i tej wersji What If. Jak dla mnie to jest słabe. No cóż, widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.